Chwilę temu kupiłam domowy kompostownik bokashi. I teraz tak, czy warto kupować ten kompostownik? Czy się opłaca? Czy śmierdzi w domu podczas kompostowania? Czy trzeba zrobić swój własny starter bokashi? A może trzeba go kupić? Wszystko dowiesz się w tym filmie. Metodą prób i błędów przez kilka tygodni tworzyłam swój własny starter w postaci płynnej, który będę mogła używać również jako nawóz do warzyw i owoców, ale dodatkowo y, zrobiłam też starter w postaci sypkiej. Jest to starter, który jest taki mokrawy, nie ma potrzeby go suszyć, a czy działa, to zaraz się dowiesz w filmie. Jak widzicie, na spodzie jest taki biały nalot. Nie jest to żadna niepożądana pleśń, jest to po prostu proces fermentacji. A dzięki temu, że pojawił się ten biały nalot, to ja już wiem, że wszystko uda się, jeżeli chodzi o tą mieszankę i będzie wszystko jak ta lala. To jest praktycznie taki sam proces jak przy kiszeniu ogórków. Też musi zajść ten proces fermentacji. Przez kilka miesięcy zbierałam obierki z warzyw, owoców, fusy z kawy i to wszystko mroziłam. A po co? Po to, żeby się nie popsuło. Dodatkowo zbierałam skorupki z jajek, potem je suszyłam i mieliłam. Po kilku tygodniach, jak już miałam zrobiony ten starter, rozpoczęłam kompostowanie. Brałam pokrojoną tekturę, dawałam na spód pudełka, później układałam obierki oraz skorupki z jajek. Posypywałam całość starterem i tak właśnie robiłam aż do wykończenia wszystkich tych warzyw, owoców i tak dalej. Całość dokładnie ubiłam, pudełko szczelnie zamknęłam i już następnego dnia zlewałam. Nic innego jak nawóz, który w dużym rozcieńczeniu używamy do podlewania warzyw, owoców i tak dalej w okresie letnim. I dlaczego jest taki kolor? Dlatego, że miałam dodatkowo dużo pozostałości z papryki czerwonej, obierki z marchewki oraz czerwonych buraków. Pomimo że kompostownik miałam już pełny, to i tak dodatkowo zbierałam obierki i kawę. I tak jak wcześniej powiedziałam, trzymam je w zamrażalniku, żeby się nie popsuły, a jak przychodzi czas kompostowania, to je po prostu wyciągam. Po dwóch tygodniach tak to wyglądało. Jak widzicie, są takie pierwsze grzybki białe. To jest oznaka dobrej fermentacji tej całej kiszonki. Tak to ma przebiegać. I teraz pewnie padnie takie pytanie, czy buchło Ci w nos smrodem, jak otworzyłaś ten pojemnik? Absolutnie nie. Wręcz przeciwnie, pachniało mi bananami. Kiedy zaczęłam czuć taki zapach kompostowy, jak zaczęłam w tym grzebać, ale do tego za chwileczkę dojdziemy. Kupiłam duże pudło z zamknięciem i jak widzicie obcięłam cały spód. No i teraz pójdę na zewnątrz i pokażę Wam, co ja dalej robię z tymi obierkami. Także oglądajcie film do końca.
Ziemia w ogródku nie jest zmrożona, więc mogę działać. Pamiętacie te małe pojemniki, które Wam pokazywałam w filmie? No to wyciągłam ten pojemnik i zastąpię go dużym pojemnikiem. Na sam spód dałam już trochę ziemi, liści i teraz na to wszystko wysypię obierki z kompostownika domowego. No i na marzec, kwiecień będę już miała przekompostowaną ładną ziemię. Okidoki, biorę, otwieram pojemnik i wszystko przesypuję do pojemnika, który jest umieszczony w ziemi. Obierki trafiły na ziemię, całość przemieszałam i wtedy poczułam pierwszy zapaszek kompostowy. I co należy zrobić, żeby tego zapachu nie było dalej czuć? Na te przemieszane obierki kładziemy kolejną warstwę ziemi, już zapaszek kompostowy znika. Pudełko porządnie zamykamy i czekamy do wiosny, aż kompost ładnie się zrobi. I tak to, moi mili Państwo, wygląda. Na wiosnę otworzę to pudełko i będę miała własny kompost. I oczywiście nie będę już musiała go kupować w sklepie. A te małe pojemniczki nie wyrzucam ich, jak widzicie, tylko umieszczam je powoli w innych, mniejszych donicach. Nadal będę z nich korzystać. Jak należy czyścić takie pudełko po kompostowaniu? Oczywiście czyścimy takie pudełko tylko czystą, ciepłą wodą. Czy opłaca się kupować takie pudełko bokashi? Oczywiście, że tak, tylko należy zaopatrzyć się w starter bokashi zrobiony przez siebie lub ten kupny, który Wam pokazuję. Z innym starterem będzie śmierdziało. A skąd wiem? Popróbowałam. I jak już wcześniej mówiłam, ja taki starter bokashi zrobiłam sobie sama. Trochę mi się zeszło, ale się udało. Także główka w lesie pracuje. Do usłyszenia, pa!